No. Siema, tu Mikolike 222 w kolejnym odcinku. I widzicie, na nowym sezonie. Już wam to wcześniej mówiłem, no ale show must go on. <laughs> No i jak widzicie, rozwinąłem się tutaj trochę, bo zbudowałem ładny domek na drzewie, jako tak na początkową bazę oczywiście. No i zobaczcie, troszeczkę mam tutaj też kamienne narzędzia. I tutaj tak się ładnie trafiło, że żelazo. Daj mi żelaza, dziękuję. I uwaga, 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 tak będę mówił, bo tam mamy oto wioskę. Czekajcie, pozwólcie, że sobie wykopię to żelazo. Na spokojnie. To jest już 40 odcinek, tak. 40 odcinek z tej serii z drugiego sezonu. O, całkiem sporo tego żelaza będzie. To też będę mógł sobie tam w wiosce zrobić farmę. Jeśli widzicie wioskę. I pójdziemy sobie właśnie tam. Właśnie tam, do tej wioski. Tak. Już się w sumie przyzwyczaiłem do drugiego sezonu i myślę, że będzie naprawdę ciekawie, no. Że będzie naprawdę coś nowego, coś ciekawego, że to się spoko, fuck, ale bym rąbnął. Że to się rozwinie. No. No i tyle, jeśli chodzi o te rzeczy. Teraz sobie idziemy do wioski. Dzień dobry. Hello, my friend. Tutaj nie ma nic ciekawego. Może też tutaj gród, ale nie, raczej tutaj przekształcę w coś innego, ale będzie projekt z tą wioską. I dziękuję za emeraldy, za sadzonki, tutaj wszystko tak, wszystko biorę. Dziękuję za takie fajne itemy. No. Jutro pojawi się dużo ogólnie odcinków z tej serii. Kurde, noc się robi. <laughs> W sumie u mnie też za oknem, bo jest godzina 19. Dziękuję. A w sumie mógłbym sobie przychodzić tutaj do wioski, ale wszystko se ogarnę, wiecie, początek. Tutaj też jest drugi taki kamień, także no. O. O, no ile szmaragdów, dziękuję. U kowala mogą być jeszcze diaksy. Trawa? XD. <laughs> Dobra. Koty. <clears throat> Bardzo fajnie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tutaj chyba nie ma kowala w tej wiosce. Chyba nie ma. No. Pozwól, że... Fuck. Pozwól, że się z tobą prześpię. Dziękuję. Mam blisko domek, także... No. A, i chciałem w ogóle wspomnieć, że odcinki będą nieco dłuższe z tej serii. A drugim sezonie specjalnie wszystko będzie bardziej rozbudowane, żebyście... Bo będę wam częściej pokazywał rzeczy, jak ja wszystko zdobywam, wszystko robię i tak, i tak dalej. Tak, żeby nie było, że cheats, cheats i jeszcze raz cheats. <laughs> Widzieliście dopiero, że na początku zdobyłem już 6 emeraldów w ogóle. Masz coś do zaoferowania? Jak to się dziwnie handluje, czekaj. Czekaj, czekaj, panie, czekaj. O, okej. Nie marnujemy chleba. <laughs> No. Nowe, nieużywane oczywiście narzędzia. Wcześniej miałem drewniane, zużyte. Ty, teraz będę mieć te żelazne. To ja idę do mojego domku. Sobie przetopimy te żelazo. A! Critic attack, kurde. Nice. Kurde, nie mogę sprintować, mnie to denerwuje. Za mało oddechu człowiekowi. O, miedź. Nice. Węgiel. Po raz kolejny się tutaj odkrywa. No i zaraz kończymy ten odcinek, także tak. No. Także mówię, w tym sezonie ten sezon się naprawdę, naprawdę rozwinie. No i będą ciekawe rzeczy. <laughs> Tym razem już nie będzie, obiecuję, takiej, nie dojdzie do takiej sytuacji. No i będzie dłuższy od pierwszego i bardziej rozbudowany, to na pewno. No.
Idę sobie to przetopić żelazo. Kurde, czemu tu nie ma automatycznego skakania? O, już mogę sprintować. O, tam. Okej, let's go. <laughs> Kurde, jaki klif. Co za kanion. Czemu w ogóle łopaty nie mam? Okej. W sumie mam tą kobla. To idę sobie tam tego wziąć, już wcześniej kopałem. Tak, 12 cobblestone'a, zobaczcie. Wcześniejszy już zużyłem. No. Crafting table se zrobimy. Po raz kolejny. Nie no, żartuję. Deski sobie przerobimy. No i jeszcze trochę żelaza. I węgla i tego to. Wiem, że odcinek trochę nudny. Więc z tą nudnością możemy trochę poczekać, także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema.